Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, w którym trochę opowiem o luksusie i to luksusie, który pochodzi ze szmateksu. E, wiem, że ostatni film, który robiliśmy na temat obrusów czy innych tkanin pozyskiwanych ze szmateksu, w tej chwili chciałabym Wam powiedzieć i pokazać również takie rzeczy luksusowe, które również możemy pozyskać na szmateksach, czy jak różne nazwy używaliście, bardzo zabawne, na lumpeksach, u Szukaniego to jest moje, e, tani Armani. Ja już tych nazw nie pamiętam, ale naprawdę były bardzo zabawne e, i bardzo mile mi się czytało Wasze komentarze. Ponieważ teraz przychodzi okres takiego mm, momentu, kiedy zaczynamy szukać różnych prezentów, bo będzie zaraz okres Świąt Bożego Narodzenia i bardzo często w ostatnim momencie kupujemy prezenty. A ja bym chciała zachęcić Was do tego, żebyście takie prezenty już zaczęli i to zaczęli szukać między innymi w tych tanich sklepach z odzieżą używaną, a można kupić naprawdę bardzo, bardzo luksusowe prezenty. Mowa tutaj między innymi, i dzisiaj chciałabym się na tym skupić, mowa tutaj jest o paszminie. Co to jest paszmina? Może nie wszyscy wiedzą, może już myślę, że panie wiedzą i cenią paszminę za jakość, z jakiego surowca jest wytworzona, ale troszeczkę dla tych, którzy nie wiedzą, opowiem trochę o paszminie. Paszmina jest to ręcznie tkany szal, który jest robiony z kaszmiru, ewentualnie z kaszmiru z dodatkiem jedwabiu. Słowo paszmina pochodzi od perskiego słowa pasza i oznacza wełnę. Surowiec jest pozyskiwany z kóz, które mieszkają bardzo wysoko w górach himalajskich, głównie na terenie Chin i Mongolii. Jest to taki proces pozyskiwania tej wełny kaszmirowej dosyć pracochłonny, dlatego że wyczesuje się te kozy, które wytworzyły taką spodnią część swojej sierści o bardzo takich ciekawych właściwościach termicznych. Z jednej kozy wyczesuje się wełny tej rocznie o do stu pięćdziesięciu gram, czyli bardzo mało. No i do pozyskania na jeden taki typowy szal kaszmirowy potrzebnych jest aż pięć kóz, żeby tutaj mieć surowiec na jeden, jeden, jedną paszminę.
Paszminy możemy dostać, słuchajcie, dostać w sklepach i oczywiście są bardzo drogie, dlatego że już ceny paszmin zaczynają się od około stu euro. Oczywiście ta cena jest taka bardzo około, bo nie, nie robiłam tutaj żadnego y, jakiegoś y, researchu, jeżeli chodzi o te ceny. Natomiast wiem, że jest, y, kaszmir jest surowcem bardzo drogim, między innymi, tak jak Wam mówiłam, ze względu na właściwości. Bo nie wiem, czy wiecie, że kaszmir jest cieplejszy sześcio-ośmiokrotnie od owczej wełny. Poza tym, słuchajcie, sprawdza się naprawdę bardzo jako szal, dlatego że jest bardzo miły w dotyku, chroni nas, że możemy nosić go i zimą, kiedy jest zimno, ale również w takie letnie wieczory możemy się taką paszminą okryć. I tak samo możemy używać na plaży, spacerując po plaży możemy również taką paszminę okryć swoje ciało i sprawdzi się to doskonale. Słuchajcie, na wykonanie takiej jednej paszminy, bo tak jak Wam mówiłam, jest to szal, który jest wykonywany ręcznie, z wysokiej jakości produktów i dlatego ta cena jest wysoka. Ale wykonanie takiego jednego szala z paszminy, to wyobraźcie sobie, to jest piętnaście dni. Także to jest naprawdę bardzo pracochłonny proces. Ale dzisiaj nie chciałabym się skupić na tych paszminach, które kupimy w sklepie. Oczywiście y, można kupować i w sklepie, ale fantastyczne jest takie znalezisko, gdzie płacimy za paszminę złotówkę lub parę groszy więcej i okazuje się, że mamy naprawdę bardzo luksusowy, luksusowy szal w domu. Ja Wam dzisiaj chciałabym pokazać kilka takich paszmin. Tu są paszminy i moje, i Miry, która mi pożyczyła te paszminy, żebym mogła Wam zaprezentować w filmie. A ja bym chciała oprócz tego wszystkiego pokazać Wam również, jak możemy pięknie zapakować taką paszminę i wręczyć naprawdę jako towar luksusowy. I nie jest ona już, muszę Wam powiedzieć, tak dostępna również w sklepach z używaną odzieżą. Jest coraz mniej niestety tych takich paszmin, ale warto, warto jeszcze je szukać. Zobaczcie, mam tutaj, ja specjalnie dzisiaj ubrałam białą bluzkę, dlatego że chciałabym Wam pokazać, jak fantastycznie ożywia taka Jakbyś tak pokazał. Tu ja mam, zobaczcie, typową bluzkę, czarne spodnie i w sumie jestem ubrana już, tak można powiedzieć, dosyć nudno, dlatego że nic się nie dzieje. Ja nie jestem stylistką i nie będę Wam pokazywać, jak się należy ubierać, co jest dobre, co nie. Ja będę to mówiła z własnego doświadczenia. Jeżeli ja chcę ożywić taki strój, zobaczcie, to ja już wystarczy, że wezmę kolorową paszminę, która ma jeszcze fantastyczne cechy, taki szal, że on zaczyna ciąć mnie na różne, na różne, słuchajcie, na różne paski i przez to wydaje się o wiele szczuplejsza niż jestem w naturze. Taki, taki szal po prostu ożywia y, mnie w sposób znakomity. Pomijam to, że tak jak mówiłam Wam na początku, takie szale naprawdę fantastycznie również sprawdzają się, jeżeli jest mi na przykład cieplej, mogę sobie iść tak, jeżeli wracam na przykład z miasta, robi mi się chłodno, wezmę sobie w ten sposób i już jestem, zobaczcie, otulona kaszmirowym szalem. Tak jak Wam mówiłam, on jest, mimo że jest cieniutki, jest taki ciepły, a jednocześnie, a jednocześnie, słuchajcie, nie jest on, on jest ciepły, ale jak jest cieplej, to również nie jest w nim gorąco. Tak właśnie, słuchajcie, tak właśnie sprawdzają się wysokiej jakości produkty. Pokażę Wam oczywiście inne szale. Pokażę Wam inne. Już na przykład mamy też taki szal, zobaczcie, i warto kupować sobie kilka takich szali, dlatego że one są, zobaczcie, zupełnie inne kolorystycznie i już również jak mamy jakiś taki inny look, tylko dlatego, że mamy zupełnie inny kolor, możemy sobie oczywiście sposób wiązania takich paszmin jest bardzo różny. I zobaczcie, już można sobie, jesteśmy ożywieni. Ja za chwilę Wam ubiorę taką marynareczkę, która, która też Wam pokaże, jak ożywia, jeżeli wkładam jakiś płaszczyk i tylko taką paszminę. I to jest naprawdę już nie to, że jest przyjemność, to u, u, samo obcowanie z takiej wysokiej jakości tkaniną jest naprawdę fanta-, fantastyczne. <clears throat> Pokażę Wam również taką bardziej paszminę rudą. Są różnej wielkości paszminy, ale tak jak wspominałam, tego typu paszminy, one się doskonale sprawdzają również jako te szale. I zobaczcie, zobaczcie, jak to fajnie, jak to fajnie wygląda. Muszę uważać, żeby się o ten kabel yy, nie ten, nie, nie zahaczyć, ale naprawdę nie, nie chcę, żeby to był teraz taki film, słuchajcie, o modzie, ale raczej ja bym się skupiła na tym, jak piękne szale można dostać, no właśnie u Szukaniego czy u taniego Armaniego. <laughs> Bardzo, bardzo fajne te, te nazwy. I tak jak Wam mówiłam, one się sprawdzają również fantastycznie. No nie mam tutaj, słuchajcie, teraz stroju plażowego, ale zwróćcie uwagę, że taki y, zamiast tego poncza, mając taką paszminę, która zimą nas ogrzewała, latem jesteśmy w stroju kąpielowym, zawiązujemy w ten sposób i już możemy się przechadzać po plaży. Taka paszmina funkcjonuje przez cały rok. Nie jest to szalik zrobiony z owczej wełny, który, który po prostu, który, wiecie, zimą parę miesięcy, a potem leży w szufladzie. Kupując paszminę, mamy naprawdę tkaninę, która funkcjonuje przez cały rok. Pokażę Wam kolejne tutaj tkaniny. One są naprawdę każda. <laughs> To jest tak, jak jest dobry, dobra tkanina, jak jest dobry surowiec, ona się, widzicie, one się po prostu układają. A przy tym to, co wspominałam, taka paszmina z kaszmiru, czy z kaszmiru i jedwabiu, bo są różne, różne mieszanki, to one są, słuchajcie, po prostu miłe w dotyku, są ciepłe, naprawdę funkcjonuje to doskonale i zobaczcie, można sobie taką paszminę. Ona jest, przez to, że ja ją mam na sobie, ona jest leciutka, ona mi rozświetla twarz, ona dodaje mi jakieś, że ta moja stylizacja przy tej nudnej bluzce staje się po prostu taka ciekawsza, ożywiona. A poza tym w te wieczory, kiedy nie wieczory, ale załóżmy wychodzimy i zazwyczaj mamy takie szaro-bure te nasze płaszczyki i taka kolorowa, o żywych, pięknych kolorach paszmina doskonale rozświetla nie tylko naszą twarz, ale całą naszą stylizację. No i to są moje ulubione kolory tych paszmin. Zobaczcie, mam tutaj taką paszminę, która jest z kolei też taka lekko ozdobiona. I możemy też się, też się w taki szaliczek świetnie sprawdza, jeżeli mamy na przykład wieczorową suknię, e, zwłaszcza młode dziewczyny, gdzie mają otwarte te ramiona e, i wyglądają przepięknie. I wyobraźcie sobie, robi się chłodno, a wy wyciągacie taką paszminę, która wam się po prostu zmieści w torebeczce. Wyciągacie taką paszminę i się po prostu pięknie Taką paszminką, tu mi się zahaczyło, i sobie na suknię, a przez to, że macie dużo kolorów, ja chyba wzięłam do, do tego, tak, wzięłam odwrotnie, to przez to, że macie dużo kolorów, to dopasujecie absolutnie do każdej kreacji, a jeżeli ona jest kreacja jednolita, no to jeszcze taką kreację Wam dodatkowo ożywi. Naprawdę jest to przepiękne, to samo obcowanie z tą tkaniną jest po prostu bardzo, bardzo... Chciałabym, żebyście zwrócili na metki, bo jeżeli będzie szu-, będziecie szukać takiej paszminy, to paszmina musi mieć taką metkę, czyli zwróćcie uwagę, tu jest siedemdziesiąt procent paszminy i trzydzieści procent jedwabiu. I taki napis paszmina. Nie zawsze musi być pisane paszmina, ale bardzo często jest i wtedy to oznacza, że ten szal był robiony ręcznie, jest robiony ręcznie i tak jak Wam mówiłam, piętnaście dni, mniej więcej około piętnastu dni robi taki profesjonalista, który po prostu robi taką tkaninę. Przepiękne te tkaniny są. No i mam oczywiście też taką zieloną tkaninę. <clears throat> Zobaczcie, też jest robiona ombre, tak, że ta zieleń przechodzi, widzicie, z ciemniejszej w jaśniejszą. Naprawdę warto, warto sobie takie em, tkaniny zafundować, poszukać. Wymaga to od nas trochę pracy, ale, ale naprawdę się opłaci. Pokażę Wam też, zobaczcie, takie proste pudełko, które jest z takiej tektury falistej, elegancko i wystarczy, że weźmiemy piękny jakiś papier. Ja akurat wykorzystałam tutaj pudełko, w którym mój syn dostał ode mnie prezent i była to koszula. I zobaczcie, odkrywamy, a w środku jakiś prezent pod tytułem przepiękna. Jakbyś tak pokazał może delikatność tej tkaniny. Ja żałuję, że nie mogę Wam mm, pokazać, te, jak delikatne są to tkaniny, jak one są takie cudowne, naprawdę. I zobaczcie taką tkaninę, ja sobie wezmę nawet, nawet na biało, jak zobaczcie, narzucę. Jest to niby dalej białe, ale zobaczcie, mam wrażenie, że przez to, że już jest zarzucony szal, już zupełnie inaczej się wygląda. Bo ubiorę Wam teraz na przykład mój płaszczyk filcowy, który jest takim płaszczykiem bardzo, on jest taki szary, on jest taki No, kolorystycznie można, można rzec, że jest dosyć nudny. I też zobaczcie, nawet jeżeli wezmę taką paszminę, bo co z tego, że ja mam tu płaszczyk, jak tu szyja jest nieokryta. I czasami idziecie w taki, że jeszcze jest ciepło, ale jest wiatr i nie możecie dobrze tutaj. I zobaczcie, wystarczy, że sobie weźmiecie taką paszminkę i już moim zdaniem jest super. Super. Oczywiście można wziąć białą i można wziąć każdy inny kolor. A przy tym przypomnę Wam, że zobaczcie, jak pięknie będzie wyglądało. Jak to po prostu już nie chcę tutaj składać, ale powiedzmy sobie, i tutaj też jest napis, właśnie to, co Wam mówiłam, paszmina. Paszmina, sto procent paszmina, czyli wiemy, że jest to robiony ręcznie, tkany, ręcznie robiony, piękny szal. Wyobraźcie sobie, że to, jakbyś pokazał tak jeszcze raz bliżej, że ta tkanina jest tkana ręcznie przez człowieka. piętnaście dni ktoś pracował. I teraz możecie przepięknie złożyć. Zobaczcie, pięknie. W takim pudełku, jeżeli jeszcze to pięknie kokardą za-, zawiniecie i komuś wręczycie, no ja bym była szczęśliwa, jakby ktoś, e, w prezencie dał mi taką paszminę. Naprawdę zachęcam Was do tego, żebyście szukali, e, w tych szmateksach również prezentów i to, jak się okazuje, naprawdę prezentów luksusowych. Także za-, zachęcam Was bardzo serdecznie. Ja oczywiście chciałabym Wam jeszcze pokazać, zdejmę ten płaszczyk, bo po pierwsze, że mi się robi gorąco. Po drugie, chciałabym Was zachęcić do kolejnego filmu, w którym pokażę, jak również wiele innych, y, niekoniecznie, y, paszmin, ale wiele różnych szaliczków można dostać, czy innych takich wierzchnich, y, okryć, które po prostu doskonale się sprawdzą. Ja tu patrzę, o na przykład pokażę Wam tego typu szaliki, które są wykonane również z takich bardzo szlachetnych tkanin i które możemy na przykład, ja sobie tak tu wezmę, to taki prosty szalik, zobaczcie, można sobie taką zwykłą kokardę, nie wiem, bo nie, nie mam lusterka w tej chwili, słuchajcie, czy to wychodzi dobrze, ale chyba widzicie, że to już w sposób znakomity ożywiło białą bluzkę. E, Ja myślę, że możemy znajdywać bardzo duże i, dużo i ciekawych elementów, e, u szukanego i, e, musimy zawsze pamiętać jedno. Ja przynajmniej jestem takim zwolennikiem, że dobry surowiec, czy w tkaninie, czy, czy We wzornictwie wnętrz każdy surowiec, który jest dobry, jest wysokiej jakości, on się zawsze obroni i on po prostu jest ponadczasowy. To się nie starzeje. Ja uważam, że wtedy, kiedy ubieramy takie rzeczy, one są ponadczasowe i myślę, że zawsze się wpiszą w trendy, czy to modowe, czy, czy wnętrzarskie. Także zachęcam Was do oglądnięcia kolejnego filmu na ten temat, a dzisiaj będę się z Wami żegnała. No i oczywiście zachęcam Was również do tego, żebyście postawili mi wirtualną kawę. Link do tej kawy znajdziecie pod tym filmem, a tym wszystkim, którzy mi postawili wirtualną kawę, bardzo serdecznie dziękuję. Niestety nie mogę odpowiedzieć im indywidualnie, ale te teksty, które, dedykacje, które piszą, ja czytam każdą i bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Na dzisiaj będziemy kończyć. Do zobaczenia. Cześć!